Jestem na przejściu w Zgorzelcu, a ze mną cała awangarda <laughs> naszych wojowników o bezpieczeństwo Polski.
Pozdrawiamy, tak.
Przedstawcie się może.
Darek ze Zgorzelca.
Monika z Krakowa.
Paweł z Chrzanowa.
Oliwia z Chrzanowa.
Dawid z Wrocławia.
I Marek z Warszawy. <laughs> No, muszę powiedzieć, że jak stoję tutaj, faktycznie bardzo dużo pozytywnych jest sygnałów ze strony kierowców i ludzi przechodzących.
Witamy, tak.
No nie dziwię się, prawdę powiedziawszy, bo komu by się chciało stać tutaj. Widzę wyraźnie po naszych żołnierzach, którzy się znajdują o dokładnie tam za plecami. Dobrze, pokazuję, dobrze, o tam. Naszymi pogranicznikami, że wzięli się za robotę, jak tu przyjechałem. <laughs> Trzeci samochód już kontrolują. Natomiast nie po to nagrywamy, żebym ja tu gadał. Oddaję wam głos, opowiedzcie o tym, co tu się dzieje. Co w Zgorzelcu w ogóle? Darek, powiedz, co w Zgorzelcu? Ty jesteś ze Zgorzelca. Jak to...
No tak.
Ja mam ciągle pretensje o to, że ludzie, którzy mieszkają bezpośrednio przy granicy, ludzie, którzy są bezpośrednio narażeni na to właśnie niebezpieczeństwo, mało robią, w odróżnieniu od ciebie.
No, my dajemy wszystko z siebie, ile możemy, ale jest niewielka grupa osób z tego Zgorzelca. Wiadomo, tutaj miasto w pełni jest lewackie. Co możemy, to robimy. Czyli no, na tą chwilę patrzymy się na ręce. Na ręce, na to, co robią chłopaki nasi na granicy, czy nadzorują tą granicę, czy te samochody przepuszczają. Tak to nasza...
Powiedz mi, Darek, a czy ciebie osobiście w Zgorzelcu jakieś takie restrykcje dotykają?
No, dziękuję władzom Zgorzelca za to, że najprawdopodobniej zostały wszczęte wobec mnie postępowania. Trzeszczy mi bardzo mocno w telefonie. Dziękuję obecnym, raczej tutejszej, nie wiem czy tutejszej, może warszawskiej albo jakiejś tam instytucji, która nadzoruje albo sprawdza ludzi, co tam się dzieje w czyich telefonach. To jest bardzo przykre.
Ale pozdrawiamy ich, ja mam to samo.
Tak, pozdrawiamy <laughs> serdecznie ich pozdrawiamy, bo wszystko to, co robimy, robimy.
<laughs> Pozdrawiamy, tak. Że im się chce to słuchać wszystko, nie?
My jeszcze ich pozdrawiamy za każdym razem, kiedy rozmawiamy, bo ja uważam, że robimy to dla Polski, dla wolnej Polski, dla tych kobiet, wszystkich, które tu mieszkają, żeby po prostu nie były zaczepiane, żeby nie było to, co na Zachodzie. Naprawdę jest problem.
Słuchaj, a ten burmistrz, który się ciebie czepia, bo to jest burmistrza robota, słyszałem, tak?
Tak, tak. Burmistrz w pierwszych dniach, kiedy wystawiliśmy nasz tak zwany posterunek, no wysłał do nas urzędników i już zostało wszczęte postępowanie. Zobaczymy, jak te postępowanie, jak to wszystko się zakończy, dlatego że pani, która do nas została skierowana, z wielkim żalem przyszła tutaj, bo nie miała zamiaru nawet tego postępowania wszczynać, ale ze względu na to, że dostała polecenie takie, no musiała to zrobić, tak? Ja sam osobiście podałem swoje dane, numer telefonu do kontaktu, niczego się nie boję, przyjmę każdy jeden mandat, a później mam nadzieję, że będę miał z tego satysfakcję jeszcze, że zapłacę, bo bronię Polski. Jestem dla Polski, jestem tutaj, po prostu jestem.
A teraz uważajcie, będzie ważne pytanie. Ty, gdzie on mieszka?
W Niemczech!
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, on mieszka, najprawdopodobniej mieszka w Niemczech.
Słyszycie, jakie jaja?
To jest z wielu ust już usłyszeliśmy, że mieszka tu, zaraz za granicą. Dostał mieszkanie, albo dostał, albo kupił, no to już jego problem jest, nie tam, co on tam robi. No burmistrz nasz, tak jak przytoczyłem, no jest mieszkańcem Niemiec.
Przecież to jest normalne, że polski burmistrz mieszka w Niemczech. No przecież to jest normalne.
Tak.
I mało tego, grozi tym, którzy o Polskę walczą. No to jest znamienne.
I mamy telekomunikację nawet miejską niemiecką.
<laughs> Monika, a co ciebie, piorunie mały, tutaj przyniosło z Krakowa? <laughs>
Małego pioruna już przyniosło drugi raz.
No.
Niestety tym razem trochę na krótszy czas. Ostatnio były 3 dni, przepięknie, naprawdę super spędzone dni. No dzisiaj, właściwie wczoraj przyjechaliśmy na patrol nocny.
Mhm.
Całą noc jeździliśmy, dzisiaj o 4 nad ranem dopiero wróciliśmy do Zgorzelca.
Mhm.
Jeździliśmy po okolicznych terenach, pilnowaliśmy.
No takich strażników dacz
Mam panie.
panie. <laughs> Opowiedzcie coś o sobie.
Nas przede wszystkim tutaj bezpieczeństwo skierowało. Mamy córkę 7-letnią, która chcemy, żeby bezpiecznie wychodziła na pole. My chcemy, żebym ja mogła bezpiecznie wyjść na pole. No generalnie bezpieczeństwo kobiet i naszych dzieci jest najważniejsze w tym momencie.
Tak, poza tym jak obserwujemy to, co dzieje się w naszym małym Chrzanowie, który jest praktycznie 400 km od granicy i widzimy z tygodnia na tydzień, jak postępuje mieszanie się innych ras wśród naszej. Jesteśmy pełni tutaj troski o nasze dzieci, o nasze wnuki generalnie i pełni obaw, tak jest.
I obaw. Mhm.
Także chcielibyśmy coś z tym zrobić, póki nie będzie za późno.
Mhm. Nie bój się, mów.
Ja mam bardzo dużą satysfakcję, że mogę wspierać tak wspaniałych ludzi.
No.
Przyjeżdżam tutaj w każdej wolnej chwili, jestem co weekend, przyjeżdżam z Wrocławia, no ale tak jak wszystkim chodzi nam o bezpieczną, wolną Polskę.
Super. Także jak widzicie, nie tylko mieszkańcy tutejsi, ale Monika z Krakowa. Słyszałem po tym, że na pole chodzą, czyli też muszą być spod Krakowa.
<laughs> Chrzanów, tak jest.
Mieszkamy na dworze, przepraszam bardzo.
Kolejność musi zostać zachowana.
No, kochani, pozdrawiamy Was serdecznie. Trzymajcie kciuki, bo to dar Boży dla Rzeczypospolitej tacy ludzie.
I dołączajcie do nas, ponieważ potrzebujemy każdych rąk, każdych nóg i każdych par oczu.
No, ważny apel. Wart zauważenia. A burmistrza to naprawdę Zgorzelcowi, jakby to powiedzieć, żeby nikogo nie obrazić, ale sami żeście go wybrali.
Zamknąć most.
Ja nie wiem, ale to dla mnie to jest dyskwalifikacja, jeżeli burmistrz polskiego miasta mieszka w Niemczech. To jest dyskwalifikacja. Niedługo referendum w sprawie odwołania tego burmistrza. Mam nadzieję, że decyzję właśnie podjęliście.
Czas na zmiany.
No, czas na zmiany.
Na dobro.
A nadchodzą zmiany. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.